No cześć ponownie. E, postanowiłem nagrywać więcej krótkich filmików, bo na długie naprawdę nie mam czasu. E, I teraz o lampach ogrodowych. Czy... Znaczy nie czy, na pewno mieliście potrzebę montować lampy ogrodowe z daleka. Za mną ciężarówki niestety jeżdżą. Droga krajowa, może być problem z dźwiękiem, sorry. Pojechała. Lampy ogrodowe z cienkim przewodzikiem montowane na darni. Eee, jak to zrobić, żeby nie kombinować? Więc mufki żelowe takie i szybko złącza hermetyczne. Mm, pokażę Wam to. I tu słuchajcie, specjalnie zostawiłem ten punkcik, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Nie pokazywałem tego, wiadomo o co chodzi. Z tej strony wchodzi Y K Y trzy razy półtora, wejście i odejście do kolejnej lampy. I tu mamy odejście do lampy już przewodem gumowym elastycznym. I to wszystko będę zamykał w tej mufce żelowej. Tu jest w środku specjalny żel. I to wszystko będę tutaj w tym zamykał. Podcięcia na przewody, prawda? I jak to się zamknie, to wszystko się wypełni żelem. Jeszcze Wam może pokażę tylko te złączki, które tam używałem. To są złączki firmy Trytyt, ale robi je też Simet. A czekajcie, bo jest na lewo. O, teraz lepiej. Szybko złączka oświetleniowa. Wejście na drut dwa razy, wyjście na drut linkę.
Robi też je Simet, robi je Wago oczywiście. Ja akurat użyłem złączek Trytyta. Żadna reklama, akurat takie miałem. Można użyć też tego typu złączek yy, ładnie opisanych. To są akurat złączki Wago. Yy, wejście na dwa razy drut, wyjście na dwa razy linkę yy, ze zwalnianiem. Yy, w miejscach, gdzie mamy więcej odejść, używamy puszki rozgałęźnej, prawda? I wypełniamy puszkę taką multimasą chroniącą przed wilgocią. Na przykład z jedne, jedno miejsce zasilające trzy odejścia w trzy różne kierunki do lamp. Także wtedy taki system, nie? Puszka i do środka żel. Choćby taka simetowska S sześć, prawda? W środku złączki Wago już i wypełniamy to multimasą. No dobra, to co? Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że filmik będzie dla Was przydatny. Jak ktoś będzie robił lampy ogrodowe, to może skorzysta z tego pomysłu i rozwiązania. Trzymajcie się.